So, also, the main reason I'm here actually, it's because... Siemanko.
Gdzie jedziemy?
Do Sztokholmu.
A po co? No może...
Na HLTV Awards jedziemy. No co, no, Uberka zamawiałem. No co, no jedziemy. Kamila niezadowolona za bardzo, ale damy radę jakoś.
Okej.
Czy zadowolona jednak?
Nie no, jestem bardzo zadowolona.
No, jakoś nie było wcześniej widać.
<laughs> Kiedy?
<laughs> A, nie powiem. Dobra, jedziemy na HLTV Awards. Spotkamy się tam z Pawlem i z różnymi graczami jeszcze z przeszłości. No ja jadę też coś odebrać, może nie z aktualnego roku, tylko z poprzednich lat. Także będzie fajnie.
Powrót do przeszłości będzie?
Tak jest, tak jest. Zobaczymy. Dress code jest mocny, garniturek i tak dalej, także fajnie to będzie na pewno wyglądać. No i co, zaraz się zbieramy, lot. No co, 2 godzinki, także w miarę szybko. Bywały dłuższe do Stanów albo do Australii, także 2 godzinki to miną szybciutko.
Okay.
A ty jesteś gotowa?
Tak, jestem gotowa. A za ile będzie Uber?
Uber będzie zaraz już, no. Niby dalej 7 minut. Także może nie dojedziemy i po prostu ten vlog zostanie z naszego mieszkania.
No dobra. <laughs> O, właśnie.
No.
Ziemniak nam pożyczył torbę. To są...
No i kamerę oczywiście, którą nagrywamy.
Aha, no właśnie. <laughs> No w sumie. A, jeszcze jedno w sumie nam dał. Może pokażę. No, taka lampka, ale jest zimna, więc nie ma bąbelków.
Ale no dobra, no chyba damy radę. Sprawdzę jeszcze, czy jest paszport. Paszport jest.
Ja też chyba wszystko mam.
Jesteśmy gotowi na wyjazd.
Może.
No witam, gotowa?
Tak.
Klasa.
Mam nadzieję, że w końcu nagramy vloga jakiegoś.
No ostatnio nie dałaś rady.
No, mój telefon nie dał rady, bo było za mało pamięci.
Jak chcecie z taką małą pamięcią kupił? Albo ile zdjęć robisz? Może to jest problem.
Mało właśnie.
No właśnie, dużo robisz.
No.
Dobra, lecimy.
Lecimy.
Gotowa, bo ty chyba pierwszy raz, co? Samolotem nie leciałaś.
Tak, pierwszy raz. Ty też.
Ja też ogólnie pierwszy raz.
Boisz się?
Jest trochę się jestem zestresowany. Nie wiem, czy mi coś z nogawki nie wyleciało. Mógł to być jakiś bubek. Chciałbyś wymienić swoje skiny? Sprawdź SkinsMonkey. Strona ta oferuje darmowy bonus $5 przy pierwszej wymianie. Wymiana jest banalnie prosta. Zaznaczamy skin, który nas interesuje. W prawym górnym rogu wpisujemy kod SNAX na darmowy $5 do wymiany i zaznaczamy skiny, które chcemy się wymienić. W przypadku, kiedy nie mamy wystarczającej ilości skinów do dokonania wymiany, możemy skorzystać z opcji doładuj saldo. Wystarczy wybrać kwotę oraz jedną z dostępnych metod płatności, kryptowaluty, PaySafeCard czy PayPal. Jest to bardzo przydatna opcja, ponieważ dzięki niej otrzymujemy aż 35% więcej do wypłaty. Przez co możemy kupować przedmioty znacznie taniej, następnie klikamy wymień przedmioty i czekamy na ofertę Steam. Po akceptacji przedmiot od razu trafia do naszego ekwipunku i aby odebrać darmowe $5 wystarczy wpisać kod SNAX. Bonus obowiązuje tylko przy pierwszej wymianie i jest odpowiednio dobierany do wartości transakcji.
Janusz, widzisz, co tam pisze?
No widzę co.
No, przeczytaj.
No, odprawa kończy się 40 minut przed rozkładowym czasem odlotu.
A która jest godzina?
Nie wiem. 16.
Czyli ile mam <laughs> czasu, żeby odprawić torby?
Pół godziny.
Tak? Aha, to już <laughs> dobra, myślałam, że godzina.
35 minut nawet.
Okej, no to dobrze. Mam nadzieję, że zdążymy, boisz się?
Nie, zdążymy na lajcie.
Tak.
Nigdy, nigdy nie spóźniłem się na samolot z mojej winy. Jak były jakieś opóźnienia samolotu i tak dalej, gdzie ja nie miałem na to wpływu, to się spóźniłem, ale tak to nigdy.
A może teraz się spóźnimy? Jak będziemy wracać?
Oby.
Nie, jak będziemy wracać.
Oby, wolałbym sam lecieć. Jakbyście zobaczyli jej minę. <laughs>
Chcecie zobaczyć moją minę na to?
No co ty tak? Powiesz normalnie nas. Nie wstydź się. Nie robię wstydu, co?
Janusz.
Siema. No, trzeba było pokazać na widza.
Widzowie, ale nie wiem, czy ja mogę go nagrywać.
Trzeba było, by był akurat na odcinku. Także widzu, który machałeś na lotnisku, pozdrawiam. Jesteśmy już po brameczkach, spotkałem wariata jednego, drugiego, dwie foteczki strzeliłem. Z panem od brameczki też. Także już dobrze, nie? Szybko nas przepuścił boczkiem, nie musieliśmy nic pokazywać.
Tak.
2 litry wódeczki w plecaczku mam, także lecimy ostro.
Janusz. Ktoś się spierdział w tym kolejce.
No jakaś świnia, nie?
Ciekawe, kto to był.
No nie wiem, na pewno nie.
No. Ludzie są po prostu bezczelni, tak. Jak można się spierdzić w kolejce? Janusz mi przechodzi grę.
Tak. Jesteśmy na miejscu. Jedziemy teraz coś zjeść na pewno, znaczy najpierw do hotelu. Znaczy wcześniej po walizkę, a ja już o jedzeniu jak zwykle.
Okej.
No i co, fajny lot, oczywiście Kamila klaskała, ja nie. No i tyle.
Janusz tak klaskał, że aż pilot usłyszał.
No człowieku, na następny lot mam za darmo. Oh yes, snus. Jo, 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 jesteśmy w metrze, będziemy jechać ciufcią <laughs> na parę.
Jaki plan?
No co, pojedziemy na miejsce. Nie wiem, czy sobie od razu coś zjemy, czy później. To jeszcze się musimy dogadać. No i pojedziemy tam chyba na arenę, zobaczyć co i jak. Może przygotuję swoją mowę, zobaczymy. A może tak, może nie. No i tyle chyba, no. A ty jaki masz plan na dziś?
No, W sumie to nie wiem. No pewnie wszystko z tobą.
No dobra.
Ale zjadłabym sobie coś.
Dogadani. No, trzeba będzie zjeść, bo dzik głodny się robi.
To.
A dzik nie może się robić głodny.
Teraz idziemy do hotelu.
A wiesz, jak daleko jest do hotelu?
Nie wiem.
No powiedz mi, no.
Ty powinieneś sprawdzić.
Ale przecież mówiłeś, gdzie iść.
Podobno mężczyźni mają lepszą orientację w terenie.
Tak?
Tak.
Kto ci tak powiedział?
Tak czytałam gdzieś w jakiejś mądrej gazecie. Cosmopolitan albo...
To nie jest mądra. To jest dla debili akurat. Ja czytam codziennie takie.
<laughs> Dobrze się przyznałeś.
A może byś chciała do Jensena pójść? To które jest zamknięcie? O 24. Zdążymy pójść do Jensena. Tam jest zajebistego kurczaka z sosem Jensen.
O co tam jest?
Pasza, wiesz, o której mówię. W końcu w hotelu Kamila nas doprowadziła, bo mi GPS świrował, nie wiedziałem jak tu iść, ale nie było daleko, nie?
Nie.
Tylko źle poszliśmy.
8 minutek.
Nie, 3 minuty to było nawet.
Aha. No teraz trzeba się zameldować i jedziemy, znaczy idziemy coś zjeść.
Witam, zapraszamy MVT Grapes, czy MTV, MVV, MVP, Mofo. Idziemy właśnie w ogóle do hotelu, zobaczymy, co nam HLTV Box zrobiło. Ale pewnie jakiś syf jak zwykle, nie? Bo tyle czekałem, przecież ile to już będzie? Już będzie 7 lat albo 8 lat, jak ja czekam na nagrodę MVP. Nie tylko. No i zapraszam. Wbijasz pierwsza? Proszę cię bardzo.
Nie no, ty musisz pokazać.
Wejdź, wejdź. No, może być, widziałem, bywały lepsze.
Zobaczymy, jaki mamy widok z okna.
A, na pewno słaby. No, łóżeczko nie jest najgorsze.
Wow. Jest dobrze.
O! Widzę, że jakiś poczęstunek mamy.
O, opening.
Dear guest, welcome to Stockholm. We are thrilled to... Dobra, nie będę czytał, to po prostu Kamila nagra. Zobaczcie sobie. Ale tutaj widzę tu, cyk, szampanik jakiś.
No, prosecco.
Swedish Premium Likier. Słodki. No i sour cream onion chiperki. No fajnie, taki poczęstunek na start.
Bardzo, bardzo miło.
No jak zwykle, no jednak to HLTV coś tam co daje radę, nie chłopaki?
Bardzo miło.
No i co, to test łóżka, tak? Czy pierdolnie, jak wypierdolone z tej siły?
Nie, najpierw kibelek, to najważniejsze. No. Uuu, mamy wannę.
Ujujuj, no dobra.
Będzie kąpanko.
No, także tak to wygląda w tym pokoju. Jak widzę z kogutem, jak zwykle Kamila mi nie poprawi, to nie wygląda źle, także czekajcie na HLTV Award. <laughs> No, chyba git jest. Suszymy Kamili spodnie, bo się jej coś rozlało i już mi tutaj płakusia, więc ja będę suszył.
Ja też.
Nie, to jest ostatni raz, gdzie ja z nim jadę, po prostu, słuchajcie. No, to widać, że on przy komputerze tylko siedzi, bo wyszliśmy tylko na kolację i jak normalnie dzicz. Dzicz po prostu w środku miasta, widzowie.
Ja nie wiem, o co chodzi, ja zachowuję się normalnie. Normalnie idę, normalnie zapłaciłem, wiedziałem wszystko, co zrobić. Wiem, jak światło odpalać na drodze.
No to tak to wygląda. Tu Janusz. To co? Wracamy do hotelu.
Muszę wracać, ty wybierasz, misiaczku.
Dobra, wracamy do hotelu.
Nie mam kaptura, jak będę chory, panowie na streamie i tak dalej, to pamiętajcie przez kogo.
Nie, ja już jestem chora, bo oczywiście ktoś mnie zaraził.
Tak,
Także pamiętajcie, jak jesteście chociaż przeziębieni, nie wychodźcie nigdzie, albo chociaż chodźcie w maseczkach i nie zarażajcie innych.
jak to?
Dzień drugi. Chciałabym wam pokazać, jaki mamy widok z okna w ogóle.
Na miasto.
Jak słuchajcie, wieczorem przyjechaliśmy, to no nie widziałam przez okno w sumie nic więcej niż te kule i po prostu myślałam, co to?
Hello, later, please!
Wbijają się nam do pokoju. Właśnie idziemy na śniadanko. No i co, zbieramy się, nie?
Jak się spało?
No, spoko, nawet.
Ciepło tylko jest.
No, <clears throat> no bo w sumie też zastanawiałam się, dlaczego nie można otworzyć tego okna.
Nie zapytam się, czy film nie jest.
Ty też. No w sumie to chyba normalne, żeby nie napluć <laughs> komuś do jedzenia. Ej, w ogóle masakra to jest, nie? Dobrze, że sobie ten okno zasłoniliśmy, <clears throat> bo ja naprawdę nie wiedziałam, że mamy okno na stołówkę. I budzisz się, słuchaj, a to tam jakiś koleś sobie idzie z jajeczniczką akurat.
No, słuchaj, ja już tak miałem w jakichś hotelach.
Nie wiem, ja w ogóle pierwszy raz mam tak, że mam widok na śniadanie.
Jesteśmy po śniadanku.
No, co tam było na śniadanku? Kogo spotkaliśmy?
Spotkaliśmy Paszę i Kingę, pogadaliśmy sobie troszkę, też widziałem Shiro i Axila. Także są chłopaki z Cloud9.
O!
No i co, idziemy na lekki spacer, chociaż się nie wyspałem, bo ciepło jest w tym pokoju. 15 minut spacerek i wracamy.
A jak było na śniadanku? Śniadanko dobre?
Może być, no. Bywały gorsze, bywały lepsze.
No ja powiem wam, jak będziecie w Radisson Blu Waterfront Hotel, nie polecam jajecznicy, była obrzydliwa, a szczerze mówiąc ja nie jestem jakaś wybredna, a po prostu jej nie zjadłam.
Już gotowi?
Gotowi, ja w marynarce i mojej kurce Ralfa.
Okej, no to wychodzimy.
Let's go. No i witam wszystkich. Nie wiem, czy mnie słychać, ale jesteśmy na dole, przyszliśmy po wristbanda. Jest tu cała ekipa, śmietanka. Także będzie co robić. Idzie papito.
My friends, let's go to the party, party.
Tu mam. Słuchaj. No na początku myślałem, że bez krawatu, ale jednak pomyślałem, że jednak z krawatem będzie ciekawiej.
Słuchajcie, też nie umiem wiązać.
Teraz będzie... Tak, teraz będzie wiązany krawat.
Moja druga mamusia.
Tak. <laughs> Druga?
Tak.
A ja jestem trzecia, tak?
Tak.
No, no właśnie.
Nie umiesz związać krawatu, to jesteś trzecia.
Okej.
<laughs>
Niech będzie.
Będę miał przypał w domu.
Nie no, profeska. 5 zł.
Dogadamy się. Oznaczymy kanały Paszy i Kingi też.
50 subków ma następny streamie dla Papito. Stresuję się do cholery, powiem, bo nie wiem, co mam gadać po angielsku dzisiaj.
Janusz już...
Tak.
Ej, wziąłeś sobie tą kartkę z No bo on sobie zrobił karteczkę z przemówieniem.
Tak, wziąłem sobie.
Czas ruszyć na tą imprezkę. Oscary sportowe. Żonka, druga żonka, trzecia żonka.
Tak jest.
Lecimy.
Tu mamy takiego jednego gagatka. Często go spotykałem na turniejach. Jeździł za mną, nie wiem, o co mu chodziło.
Teraz ty powinieneś to trzymać.
Teraz, no właśnie wiem, więc za niedługo może dojdę. Zobacz, jak kuca. Profesjonalista w pracy. Pomachaj do kamerki. <laughs> Będziesz na vlogu. <laughs> No dobra, idziemy sobie na dół, idziemy dalej szukać imprezy. Uuu, hello, hello. <laughs> No dobra. Idziemy sobie. Tu mamy szamkę, jak chcecie zobaczyć. It's all mine, don't take it. <laughs> Mamy go, mamy go. Nie wiedział, co powiedzieć. <laughs> No to co, właśnie wstaję, bo pan tutaj szykuje dla mnie, jest tam taki sprzęcik, jak możecie zauważyć. I w końcu, po 8 albo 9 latach odzyskam to, co moje. I moja kolekcja będzie pełna, ale myślę, że jeszcze kiedyś w przyszłości coś wygram. Jak mnie tam gdzieś wezmą do jakiegoś dobrego teamu, pokażę sobie.
Pokaż.
I forget.
Ojej, ile? It's four!
Kamila, powiem ci tak.
Czekaj, o.
Nigdy talentu do gier nie miałem, nie wiem, jakim cudem mam tam medale, ale znaczyło, że coś tej grze poświęciłem. Cieszę się bardzo.
Pokaż.
So far, yeah, I guess. It is super.
Mamy to, zobaczcie, no nie, no człowieku. Pięknie jest, ale powieszę je będą, w najlepszym miejscu na chacie będą wisiały.
Pięknie. A to nie miałeś jeszcze na chacie?
Nigdy. Nigdy.
A ja miałem.
Nigdy.
Siedzimy sobie w barze i czekamy już na główną atrakcję. Żonka będzie przemawiać dzisiaj na scenie za mnie, bo ja się wstydzę. Dobra, ja mam bardziej pytanie, gdzie jest mój kontrakt?
Pisze się, Janusz jest gotowy, kwotę musimy dogadać.
Dobra, dobrze. Także, tak jak widzicie, kontrakcik już robimy. Będzie, będzie.
I did mention at the very start of the show that we've got some incredibly special OGs amongst us here. So I'd like to welcome to the stage none other than the infamous Snax.
Now it's better. Okay, that's all. Okay, let's start. So at the beginning, it's nice to see all of you. Actually, maybe not all of you,
Oh.
but it's still fine, yeah? So I don't know why HLTV bring me here, because they know I barely speak English. And I think they don't know that the Pasha London School was also closed because of the COVID. And I still didn't pass the final test yet. Okay, let's begin. So also, the main reason I'm here actually, it's because I did a crowdfunding for Swedish internet connection, so I will never see again 40% of loss. All right, so let's stop with these boomer jokes. And welcome to the stage, m0NESY.
But he's not here. But he's not here, yeah?
You're right.
Well, as you very correctly pointed out, unfortunately, m0NESY is not here with us today.
I can take it.
Hello guys, this is I feel very proud, and honestly, during this clutch, I didn't understand what's happening. It just was natural, and also my journey until one summit of this clutch, this match. So thank you all guys.
The Katowice 2014 winner and MVP, and a great role model for our scene. Please welcome Pasha Biceps.
Hello guys, it's nice to be here with you tonight. Always be too nice. My English is still bad, sorry for this. It's always be with you here with eSport lovers, guys. So I need to say it, you are not my friends, you are my brothers, my friends. Tonight I receive some medals from my career from HLTV. This probably is one of the best moments in my life. Expect wedding with my wife. So guys, I am very bad with speech and my English is still so bad, so I'm here, I'm glad to announce the best team in the world, the number one. The number team, the best of the base, FaZe.
No i słuchajcie, po HLTV Awards przyszła czas imprezy. Myślę, że gadka była w miarę okej. No nic, Kamila niestety zapomniała baterii wziąć. Ja też, więc nasza wspólna wina. Resztę dograliśmy telefonem, mogło być lepiej. A teraz pokażę wam, jak wygląda imprezka, mniej więcej. Może się ludzie nie zdenerwują. Przejmuję jej aparat. Tak to mniej więcej wygląda. Siemaneczko, ja już w hotelu w końcu po tym wszelkim tam gadce i tak dalej, zmęczony jestem tym CS-em i tym eventem po prostu, ale fajnie było. Pogadałem sobie ze starymi znajomymi z CSK, także było spoko, foteczki sobie postrzelaliśmy, pogadaliśmy, MVP medale zdobyłem, także Kamila też to chyba nagrała na kamerkę, także wszystko będzie pokazane.
Tak.
No i powiem wam tak, wybaczcie, ale niestety mój operator kamery, nie będę mówił kto oczywiście, bo nikt nie wie, nie wziął niestety baterii.
No nie, wcale nie wiadomo.
No i
Wcale nie wiadomo, kto jest operatorem.
też trochę z mojej winy, bo też zapomniałem i no niestety w środku materiał będzie zrobiony Z telefonu, ale zawsze to coś, no wiecie, jakie są początki. Mam nadzieję, że wszystkim wam się to podobało, jak to wygląda od środka i tak dalej. No wiadomo, że dużo tego w środku jednak materiału nie było, ale myślę, że zawsze coś ciekawego. Mam nadzieję, że oczywiście też podobała wam się moja wypowiedź na scenie. Troszeczkę żartów, wiadomo jak to ja. No i co? No i dziękuję wam oczywiście za oglądanie.
O panowie, słuchajcie, pobudka, szósta coś, pół godzinki lot. Ale bywało gorzej, nie jest najgorzej, jak mam być szczery. Może nie wygląda to dobrze, ale nieźle. Żonka się też już zbiera. Mówi, że najgorsze, co może być, że ona by chciała sobie pospać jeszcze. No ja ją dobrze rozumiem, no ale jest jak jest. Impreza w miarę spoko, mnie się tam podobało, Kamili też. Także spoko, no. No to ponagrywamy jeszcze, jak wracamy sobie na lotnisko. Sałateczkę zjedliśmy. Gotowe wszystko było, piciu, dlatego zaraz będziemy się zbierać.
Tak, naprawdę trzeba polecić sałatkę.
Sałateczkę i też klopsiki, tak? Meatballs. Swedish meatballs.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre.
Jak będziecie w Radissonie, to w Szwecji, w Sztokholmie.
A co to jemy?
Co? <laughs> Czekoladkę.
<laughs> A, czekoladka. No dobra, Kamila nieprzyzwyczajona, ja przyzwyczajony już po tych latach, nawet jak to była już trochę przerwa od VP, to zdarzało się i nawet godzinę spać w hotelu po powrocie i lecieć bardzo wcześnie. Także nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Dobra, koniec tego nawijania, trzeba się zbierać. Nara. No to jesteśmy już gotowi na wyjazd. Właśnie będziemy sobie w spokoju. Żonka troszeczkę niezadowolona, że tak wcześnie musimy, ale ja się nie dziwię, też bym sobie jeszcze pospał. Fryzura widzicie nieogarnięta, ale nie ma co. Chodzimy sobie do windy, cyk. No jak widzicie, jesteśmy.
A!
And we're going down. Jak było?
We're going down.
We're going down Saturday, Friday?
Saturday, Friday. We're going down.
Yeah, we're going down. No i co no? Było, minęło, fajnie było. Czas na lot. No, jesteśmy już na lotnisku. Jak się czujesz? Lepiej już trochę?
Nie, chcę spać.
Chcesz spać? Ja powiem wam, że czuję się w miarę dobrze, a już za niedługo, bo myślę, że około 7 godzin będę w CS grał.
Będę spać.
A Kamilka pójdzie spać. No, mam nadzieję, że takie myślę, że będziemy kończyć, co? Takie zakończenie to w Sztokholmie możemy zrobić.
No, fajnie było, a mi się spać nie chce.
Dobrze, jak to mi się chce spać, to ja będę mówił. Także no było fajnie.
Nie no, super były ziomeczki, pozdrawiam, bardzo fajnie w Sztokholmie.
No. Fajnie było. Pobawiliśmy się jak trzeba. No i co no. Było mi na szkoda, że tak wcześnie wracamy, byśmy sobie pośmigali po tym Sztokholmie, albo jakoś poszli szamkę, albo coś. Albo do urodzinki Kamili.
A ja mam dopiero 25 stycznia, to możemy przyjechać jeszcze raz.
Byśmy skoczyli. Do rodzinki, nie do urodzin, nie na urodzinki.
Aha, okej.
<laughs> Do spanka, musimy do spanka. No i nic, trzymajcie się, nara.